Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Ta trasa Doliną Popradu to naprawdę mnie chyba znienawidziła po tej sprzed 2 lat krytyki. Drugie podejście do tej trasy i nieudane. Pogodowo oczywiście. Tak bardzo chciałem jechać, że pogoda zdecydowała inaczej. Choć jak widzicie, jest tu słoneczko w okolicach Krakowa, bo tu się wybrałem na szybko, ale już dookoła wiatr, który od samego rana wiał. Wieje coraz gorzej, naprawdę. Ja jestem na gravelku, ale niestety tu też mam troszkę wyższe stożki, bo 4 cm, także odczuwam prawie to samo, co ostatnio na szosie. Słuchajcie, ja się może przełączę jednak na klatkę piersiową, bo chociaż tyle dzisiaj zrobiłem, że wziąłem ze sobą kamerkę sportową, a nie dużą kamerę. Będzie mi wygodniej do Was mówić, choć nie będziecie mnie widzieć, całe szczęście. <laughs> A dla mnie będzie bezpieczniej, bo naprawdę zaczyna wiać i tu między nawet drzewami jestem, między stawami takimi pięknymi w okolicach Grabia, koło Krakowa. No niebo lepiej. Tak jak mówiłem, jesteśmy w okolicach Krakowa, w okolicach miejscowości Grabie. Mamy tu stawy, nawet nie popatrzyłem, jak to się dokładnie nazywa, ale fajnie to tu wygląda. Wstąpimy tam na molo, bo widziałem, że jest. Oczywiście wybrałem się do Piwnicznej, ale im bardziej się zbliżałem samochodem do Piwnicznej, tym pogoda była coraz gorsza.
Coraz bardziej wiało, a w okolicach Starego Sącza zaczęły padać pierwsze krople na szybę samochodu. No i postanowiłem, że się wrócę jednak do domu. Także wróciłem się. No i tutaj na szybkiego, nie mając w ogóle planu i pomysłu na trasę, postanowiłem się wybrać właśnie tutaj w okolice Grabia, nad te stawy. I tak trzeba będzie chyba się szybko zbierać i wracać do domu, bo jak mnie tam nie złapało, to nie jest powiedziane, że mnie nie złapie tu. Także wstąpimy sobie jeszcze na Molko i potem WTR-ką wrócę na Niepołomice przez Puszczę do Bochni. Nie wiem, jakiś naprawdę pech mnie prześladuje względem tej trasy, żeby ją powtórzyć i inaczej zapamiętać. Drugie podejście już i nie wypał. Jak widzicie, już ciemne chmury. Ja nie wiem, czy faktycznie nie będzie trzeba się ewakuować dość szybko z tego, ale jeszcze sobie tu przejedziemy tym molem. Prawdę mówiąc, to nawet nie wiem, czy można tu jeździć. Ale chyba tak. Nie było żadnego znaku z zakazem poruszania się rowerami. O, mamy tutaj.
No, szybko sobie zrobimy trasę na Grabinę i na WTR-kę i z powrotem. Dobra, nawigacja. Jesteśmy tu w punkcie. O, mamy tutaj po lewej stronie te stawy. To jest Kępa Grabska, jakbyście chcieli wiedzieć. Poszukamy sobie grabia. Jest grabie, dobra. I tu się wbijemy na WTR-kę. O, tu będzie najlepiej. Jest. Ustalić trasę. 12 km. Dobrze to zrobiłem? Tak, Kępa Grabska, ok. Trasa zapisz, bo przesyłamy ją, ależ przesyłamy ją na urządzenie. Wyślij trasę na urządzenie. Dobra, jest wysłana. Ja nie używam tutaj telefonu, także wyłączam całkowicie. Licznik sobie sam radzi poprzez swoją pełnoprawną nawigację. Dobra, trasy, grabie jest. Wybierz, uruchom. Jesteś na trasie. Przybliżymy maksymalnie, bo tak lubię. 12 km jedziemy. No fajne jest planowanie poprzez tą aplikację, bo możemy sobie na miejscu, w danym punkcie, gdzie jesteśmy, zrobić sobie trasę, jaką chcemy, czy to po szutrach, pod rower MTB, czy to pod szosę, czy to pod gravela, możemy sobie zrobić trasę. Fajnie tą trasę planuje ta aplikacja, naprawdę. Jak zaznaczamy drogi i drogi rowerowe, to są drogi rowerowe.
I w sumie asfalty, a nie szutry. Dopiero jak zaznaczymy sobie właśnie szutry, czy drogi nieutwardzone, no to wtedy nam planuje po takich drogach. Jak zaznaczamy tylko i wyłącznie szosę, to jedziemy tylko i wyłącznie szosą. A nie tak jak to wygląda w Komoocie czy w Garminie, że wybieramy niby rower szosowy, a prowadzi nas gdzieś takimi drogami jak tu, czego na przykład nie chcemy. Także pod tym względem zawsze chwaliłem Sigmę, czy to poprzez aplikację Sigma Ride na telefonie, czy to poprzez aplikację, która jest naprawdę mega do planowania tras. Moja ulubiona. W drugim miejscu są mapy 3. Na pierwszym miejscu jest właśnie Sigma Data Center na komputer. Uwielbiam po prostu tam planować trasy, bo jak zaplanuję, tak ta trasa wygląda w 100%, a nie, że jakieś tam będą czyhać niespodziewane niespodzianki. Nieraz owszem, zdarzają się, ale nie pod tym względem, że gdzieś prowadzi nas drogą szutrową, tylko no nie wie, powiedzmy, o jakichś remontach. No, macie jeszcze okazję zobaczyć, jak wygląda radar. Ja puszczę ten samochód. Kulturalnie podziękował. No, bo ostatnio nie udało się pokazać, jak działa ten radar. Także może dzisiaj parę ujęć <laughs> działającego radaru. O, znów jedzie samochód. Jak widzicie. O, jak pokazywałem, mamy tylko ikonkę po lewej stronie. Teraz pokazał się pasek, bo się zbliża do nas pojazd. I za chwilę, jak nas tylko minie pojazd, to paseczek zniknie. O! I już mamy czysty ekran. Zresztą tak jak mówiłem, ten paseczek nie jest jakiś, który by bardzo zasłaniał ekran, jak w przypadku Garmina, tylko delikatny i pokazujący się tylko wtedy, kiedy zbliża się w odległości 150 metrów za nami pojazd. Tak, to jest tylko nasz punkcik po lewej stronie ekranu u góry. No i z tego co poznaję, jesteśmy w Grabiu.
Za parę godzin przyniesie i do nas tą pogodę z zachodu i północy. Pewno w nocy poleje, bo na jutro jest zapowiadane już konkretne ochłodzenie. Na południu ma być 7-8 stopni tylko i przelotne opady. Także naprawdę dzisiaj ostatni dzień taki ciepły, bo jest 27 stopni. No miejmy nadzieję, że jeszcze będą ciepłe dni. Mam nadzieję, żeby pojeździć. Może za trzecim razem ta trasa w Dolinę Popradu się uda. Wyjeżdżamy na kawałek dość ruchliwej drogi na Niepołomice. No ale myślę, o ile kojarzę, to za mostem będziemy skręcać na WTR-kę. Hej! Witam. Ojej. No, także jesteśmy na WTR-ce w stronę Niepołomic i Puszczy. Lecimy. A! <laughs> No, tak to jest z dziećmi. Nie wiadomo, co zrobią. No, ludzie korzystają, naprawdę korzystają z ostatnich dni ciepłych. Witam. Ależ tam ciągnie od zachodu. Niezłe chmury. Także, kochani, zamiast wpaść fajna trasa, no to wpadła taka sobie nijaka, na szybkiego zrobiona. No ale ważne, że się udało pokręcić.
I zrobię dzisiaj stóweczkę. Na trasie Doliną Popradu miało wyjść coś ponad 100 i coś ponad 1000 metrów przewyższeń. A tutaj wyszło, <laughs> no wyjdzie 100, jak dojeżdżę gdzieś bokami. A przewyższeń prawie zero. Kurczę, mam troszkę wyrzutów, że nie spróbowałem i nie pojechałem, bo może by się udało. Może by się nie udało. Cholera wie, bo naprawdę uwierzcie, nie wyglądało to za ciekawie. Tym bardziej, że tak jak wspominałem, zaczęły się pierwsze krople pojawiać na szybie samochodu. Trzeba poczekać do kolejnego razu. Może się jeszcze uda w tym roku. Zresztą i zima może być jakaś ładna i mogą się trafiać ładne dni. No cóż, kochani, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Niezaplanowanym, znaczy zaplanowanym oczywiście pod kątem wypadu w Dolinę Popradu. No ale tutaj, no to taki powiedzmy spontaniczny. Znów ostrą wycinkę robią w puszczy na jesień, na wiosnę była masakra, teraz chyba jeszcze z tego, co tu jeździłem, no to jeszcze większa. Dobra, tym narzekaniem się z wami pożegnam. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia na następnym wypadzie. Hejka!